Kolejny odcinek, kupuję akcje, odcinek siódmy, czyli kupujemy znowu akcje. Kupujemy je jak co miesiąc za określoną kwotę. Zaraz przechodzimy do zakupów, do zasad odcinka, ale zanim zaczniemy, zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału, abyśmy szybko dobili do czterech tysięcy oraz do łapkowania, czyli łapki w górę dla zasięgów. Serdecznie zapraszam do materiału. Szybkie przypomnienie wszystkich zasad naszej serii. Przede wszystkim używamy platformy i brokera Trading dwieście dwanaście, link w opisie, z którego dostaniesz teraz darmową akcję, jeżeli się zarejestrujesz i wpłacisz jakiś tam początkowy depozyt. Dodatkowa darmowa akcja dla Ciebie. Ja polecam serdecznie tą platformę. Kupujemy i prowadzimy tą serię w zasadach D C A, czyli raz w miesiącu za stałą określoną kwotę kupujemy sobie daną akcję z znanych spółek, najczęściej amerykańskich, no i sobie je przechowujemy <clears throat> długoterminowo, abyśmy uniknęli tutaj inflacji, tylko pomnożyli nasze fundusze. Kupujemy na dołkach, czyli staramy się kupić za każdym razem, gdy jest po prostu niska cena każdego miesiąca, chociaż nie jest to istotny priorytet. Kupujemy same ciekawe akcje, czyli raczej większe spółki niż mniejsze. Zapraszam Cię serdecznie do filmu Top czternaście akcje na moim YouTubie, gdzie pokazuję takie początkowe, fajne czternaście akcji, które warto kupić. To jest fajny film dla początkujących. Info o tej serii oczywiście na YouTubie, na Twitterze i na mojej grupie telegramowej kryptoruchy kropka p l, na którą możesz wpaść. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie serii bądź innych tematów związanych z inwestycjami w akcje, zostaw Q and A w komentarzu, ja odpowiem na kolejnym filmie. Staramy się rozwijać w każdym odcinku, wprowadzać nowe rzeczy. W przyszłości przewiduję także rozdawanie nagród i darmowych akcji. A teraz także zapraszam Cię do serii Kupuję Kryptowaluty, która tożsamo jeden do jeden jest prowadzona na moim kanale. Dzisiaj, czyli dokładnie trzydziestego listopada, kupiłem akcję po bardzo fajnej obniżce platformy Meta, czyli tak zwanego Facebooka, którego wszyscy znają, za sto jeden złotych dziewięć groszy dwie dziesiąte takiej akcji, czyli całkiem sporo, ponieważ wcześniej, jak tutaj możemy znaleźć, kupowałem niecałą jedną dziesiątą za tam troszkę mniej, później pięć setnych za też troszeczkę mniej i tak dalej, i tak dalej. Nie będę pokazywał, ponieważ chcę Ci zaraz pokazać, jak wygląda całe zestawienie tutaj tej naszej serii. Kupujemy już od dłuższego czasu, to jest siódmy odcinek. Ilość zakupów, które wykonałem, to dwadzieścia osiem. Platforma Meta, jak widać, jest kupowana dość często przeze mnie jako, powiedzmy, firma, którą dobrze znam. Tutaj widzisz, że mm, zostało to tutaj wprowadzone sto jeden złotych dziewięć groszy i ta Meta Platforms akcja została kupiona.
ułamkowa część. Aktualne portfolio prezentuje się w sposób następujący. Jesteśmy na minusie, ale cały rynek akcji od roku jest na minusie, albo i dłużej. Mamy tysiąc osiemset czterdzieści osiem złotych w portfolio, zainwestowane dwa i pół, czyli sześćset pięćdziesiąt osiem złotych do tyłu, to jest jakieś dwadzieścia sześć z haczykiem procenta. Nie wygląda to bardzo źle. Będziemy się starali tutaj wprowadzać cały czas nowe akcje. Może ja sobie też pogrupuję, jeżeli masz jakieś pomysły do tego, jak to zrobić, dawaj znać w komentarzu, albo jeżeli prowadzisz równolegle taką serię ze mną, tylko tego nigdzie nie publikujesz, także daj znać w komentarzu. Będę starał się tutaj powprowadzać może pewne zmiany na zasadzie logiki tego, jak uporządkować w pewien sposób to, ile razy które akcje zostały zakupione przeze mnie. No i może też pogrupujemy to sobie w jakiś tam sposób po to, aby, aby po prostu było to bardziej przewidywalne i bardziej widoczne. Na ten miesiąc polecam, jako że jest już grudzień, platformę Meta jako akcje, które warto mieć, bo to tak naprawdę dzisiaj złotówki są mało warte, a akcje, no jeżeli się kupuje duże, to prędzej czy później będziemy na plusie.